Cześć moi drodzy, witam was serdecznie, słuchajcie, w następnym odcinku Zapytaj Dawida, jak się nie mylę, to już chyba piąty, zaraz wam powiem dokładnie, albo tak, piąty to jest. E, piąty odcinek, słuchajcie, serii Zapytań Dawida. E, pierwsze pytanie od żony, ile mam pytań? Trzy. E, <laughs> dokładnie. E, I słuchajcie, na wstępie, e, zanim przejdę do samych pytań, mam je tutaj sobie przygotowane. Informacja i zarazem prośba do Was. Słuchajcie, nie zadawajcie pytań, co sądzę o innych użytkownikach, tak, bo ja nie jestem znany w szerokim gronie szogun, tak, i nie będę się wypowiadał na tematy innych użytkowników, tak. Tym razem to będzie wyjątek, no to z uwagi na to, że chodzi o Black White, tak, o Jarka. E, I przechodzimy od razu do pytań. I to jest właśnie e, pierwsze pytanie, co sądzę o BlackwhiteTV, czyli dawniej Black White trzy dwa jeden, tak? Słuchajcie, moim zdaniem, powiem wam tak, jak ja zobaczyłem to pytanie, <laughs> widziałem ile zaczyna dostawać łapek, to się tak po prostu zacząłem śmiać. No sorry, ale no masakra po prostu. E, być może dlatego, że zwłaszcza ci nowi użytkownicy nie wiedzą, że z Jarkiem się znamy <laughs> dosyć dobrze, dokładnie. Nawet Madzie się śmieje, nawet bym powiedział bardzo dobrze. E, bo słuchajcie, Jarka znam jeszcze z czasów forum, które teraz już albo nie istnieje, albo już jest tak martwe, że bardziej martwe chyba już być się nie da. No i, i tak to wyglądało, także znaliśmy się z forum komputerowego. Ja później w ogóle się przestałem forami interesować, bo jakoś, nie wiem, przestało mi to zupełnie odpowiadać ta forma. I przerzuciłem się na YouTube. I na YouTubie też znalazłem chyba jeden czy dwa filmy Jarka, jeszcze wtedy nagrane w języku angielskim. I tak właśnie do niego zagadałem, bo on już wtedy swoje forum właśnie miał, to I T P C zaczynał rozkręcać. Mówię, kurde Jarek, wy zacznij nagrywać, też ma serwis komputerowy, tak, zacznij nagrywać e, właśnie trochę rozpakowań, jakieś może recenzje. Mówię, w Polsce nie ma czegoś takiego, nikt tego profesjonalnie nie robi, e, czy nawet profesjonalnie amatorsko, o tak powiem. E, kurczę, jest dziura, trzeba ją wypełnić, tak, a znasz się też na sprzęcie, no to dawaj, nagrywamy, tak? No i tak to się zaczęło i pewnie te osoby, które są z nami dłużej, pamiętają doskonale, że mój kanał wystartował wcześniej, ten pierwszy kanał, mówię o Dawid N dwadzieścia, e, troszeczkę niż Jarek, tu największą skalę. E, ja się później przerzucałem na ten Dawid N dwadzieścia V dwa, także starsi użytkownicy na pewno wiedzą. No i właśnie Jarek w tym czasie cały czas dalej swój kanał prowadził, bardzo ładnie go rozwijał i tak jak mówiłem, no mówię, kurde, zacznij nagrywać, uda ci się, no i się udało, tak? Co tu dużo mówić, no gościu zna się na rzeczy, podobnie jak ja też, czy może tak samo nawet jak ja prowadzę również serwis komputerowy, również dojazdem do klienta, także to jest człowiek, który, który swoją wiedzę przede wszystkim zdobywa z praktyki, tak? Jak on wam mówi, że coś tam jest dobre, tak, coś tam się psuje, to najczęściej też wie to po prostu z doświadczenia praktycznego, a nie z doświadczenia forumowego, tak, bo na tym można się wielokrotnie przejechać.
Także gościu całkiem spoko, jak najbardziej zachęcam też do subskrybowania jego kanału. I to by było tyle, no bo co tu więcej opowiadać, tak? Nieraz tam się też na live'ie pojawia, chociaż teraz, no niestety z uwagi na czas e, rzadko. Dwa razy chyba wpadłem prawie pod sam koniec. No ale jest okej. Także jedziemy dalej, słuchajcie, z następnym pytaniem, bo znowu, żeby się na trzech pytaniach nie rozgadać na nie wiadomo jak długo. Co sądzę o, o piractwie systemów operacyjnych, bo większość korzysta z pirackich systemów. I tutaj od razu pewna e, zdementuję, że tak powiem, e, część tego pytania. Bo większość korzysta z pirackich systemów. Nie, moi drodzy, jeżeli tak sądzicie, to ja wam z praktyki powiem, że wcale tak nie jest, że większość nie korzysta z pirackich systemów. Fakt, w czasach jeszcze Windows X P, gdzie większość komputerów to były jednak jednostki stacjonarne, to faktycznie większość systemów, te, których znałem tak od klientów, od znajomych, od rodziny, to faktycznie były piraty. Sam też korzystałem kiedyś z pirata, tak? Przyznaję się, biję w serce. Natomiast na chwilę obecną zdecydowana większość komputerów to są komputery, słuchajcie, z oryginalnymi systemami. Przede wszystkim myślę dlatego, że większość komputerów w tej chwili to są jednak laptopy. Ja jak naprawiam komputery, tak, ja nie prowadzę jakichś statystyk swojego serwisu komputerowego, bo mi się po prostu nie chce i nie mam zbytnio w tym żadnego sen-, sensu, tak? No to większość zdecydowanych moich napraw to są laptopy, tak? I większość to są nawet nie naprawy, a błahe rzeczy typu zainstalowanie sterownika, typu przeglądarka mi nie działa, typu ktoś instalował jakiś program. Nie wiem, czy zauważyliście, ale często jest tak, że nawet przy dobrych programach, jeżeli ktoś wybiera instalację ekspresową, to często są doczepione inne programy, często bardzo wkurzające, typu Ask, tak, typu Delta Search. To dla mnie taki program, one nie są wirusami, co prawda, ale one są jak wirusy, tak? I powiem Wam, że po prostu jest tragedia z tymi programami, to się wszędzie instaluje, instalują się masę toolbarów, dodatków i tak dalej. I nawet z tym są problemy i to są częste naprawy, słuchajcie. Także naprawdę osoby, do których jeżdżę, mają problemy z bardzo podstawowymi rzeczami, ale one też wszystkie korzystają z oryginalnych programów praktycznie, z oryginalnych nie tylko programów antywirusowych, ale także przede wszystkim właśnie o to, co chodzi w pytaniu, czyli systemów operacyjnych. Także to już nie te czasy, że większość systemów to systemy pirackie. I co o tym sądzę? Jeżeli chodzi o temat piractwa, to jest temat, pół, no, nawet nie na jeden, a na dwa, trzy odcinki e, lub na długi wpis na blogu. I kto wie, może nawet kiedyś temu właśnie poświęcę jedną notkę na blogu. Blog tutaj, o, widzicie tutaj po mojej stronie, mojej prawej. E, Odpowiedź na to pytanie tak naprawdę jest bardzo trudna. E, Ja nie mam stanowiska, że nie, absolutnie piractwo jest złe, tak, wszystko jest, co spiracone, to jest złe i to jest tragedia i pff, wieszać ich, tak, albo zrzucać z jakiejś skarpy, jesteś piratem, jesteś zły. Nie. Absolutnie nie ma takiego podejścia, ale też nie ma takiego podejścia, żeby klepać kogoś po plecach. Stary, spiraciłeś Windows, tak, masz pirackiego Photoshopa, bach, po plecach jesteś gość, nie? Tak też nie ma. Słuchajcie, jeżeli chodzi o piractwo, To tak widzicie, bardzo dobrą odpowiedzią na to pytanie jest takie powiedzenie tak na dobrą sprawę, że punkt widzenia zależy tak od punktu siedzenia. Jak najbardziej piractwo, jeżeli mówimy o takim piractwie, które faktycznie uderza w twórców, tak, przynosi im straty, nie przynosi im zysków, a oni na to pracują. To jest ich praca. Zwłaszcza to poczujecie, jeżeli sami zaczniecie coś tworzyć, tak? Nawet proste rzeczy, nawet filmy na YouTube, tak? No wkurzylibyście się strasznie. Ja miałem kilkakrotnie taką sytuację, że nagrywam jakiś film, tak? Ja go wrzucam za darmo. Każdy za darmo go może obejrzeć, tak? Ja w żadnym filmie nie mówiłem, że ja na tym chcę zarabiać, tak? Klikajcie w reklamy, nie wiem, róbcie nie wiadomo co. Czy pamiętacie, że ile razy ja żuliłem o łapki w górę, czy coś takiego? No nie, tak? Ja to wrzucam po to, żebyście sobie oglądali, oglądając na urządzeniach mobilnych reklam praktycznie nie macie, a nie blokuję tego. Robię eksperymenty, jak wygląda kwestia później na przykład statystyk, ale nie będę blokował na urządzenia mobilne wyświetlania moich filmów, nie mam takiego zamiaru. Bo chcę, żebyście to po prostu mieli na YouTube, jest takim chyba źródłem dostępu, żeby to, że prawie każdy może to mieć, tak? A na przykład zdarzało się, że moje filmy lądowały na spryciarzach, tak? Bez żadnej mojej wiedzy, bez zapytania, czy mogę wrzucić ten film gdzieś tam, tak? To jest wtedy przykre, tak? I ja można powiedzieć, że pewną stratę jednak na tym w tym momencie ponoszę, tak? I to samo dotyczy twórców oprogramowania, twórców systemów operacyjnych. Wyobraźcie sobie, że macie sztab ludzi w Microsoft, tak, który siedzi, który pisze dla Was Windows. Oczywiście masa hejtu leje się wszędzie na forach, tak, w każdym artykule, a żeby było śmieszniej, to zgadnijcie, z czego pisze, z jakiego systemu ten hejter, tak? On pisze z Windowsa, tak? Jeszcze często spiraconego, tak? Który ukradł. No tak wygląda niestety często rzeczywistość, ale jaki to Microsoft jest zły, tak? A teraz wyobraźcie sobie, że wy jesteście pracownikiem takiego Microsoftu. Siedzicie, piszecie jakąś opcję, nie wiem, głupi, zajmujecie się wyskakiwaniem menu starty, czy Bóg wie czego tam jeszcze, tak? Chcecie na tym zarobić, chcecie utrzymać rodzinę, chcecie sobie kupić coś czasami, chcecie, nie wiem, zmienić telefon, samochód, tak, za, za, wziąć na raty, na kredyt, tak, chcecie wyjechać czasami na wakacje, a poświęcacie temu wiele, wiele godzin pracy, tak, miesiące pracy, to są często jak nie lata pracy, tak, a ktoś wam to kradnie po prostu. No to bylibyście szczęśliwi z tego powodu? No nie, prawda? Ale tu jest właśnie też druga medalu, dlaczego nie można tak stać po jednej stronie barykady, że piracenie to jest oczywiście złe. Tak też do końca nie jest. Sam Microsoft, prawda jest taka, że gdyby chciał, tak, gdyby chciał, to potrafiłby zrobić takie zabezpieczenia, że ten system naprawdę byłoby bardzo ciężko spiracić. To oczywiście byłoby możliwe, tak, bo wszystko jest możliwe, e, zabezpieczenia też by napisali ludzie, tak, i ludzie mogliby je złamać. Natomiast Można by to bardzo mocno utrudnić, tak? Ale Microsoftowi na dobrą sprawę na tym nie zależy, nikt wam tego w zasadzie otwarcie nie powie. Zobaczcie, jak dzięki pirackim systemom, jak dzięki pirackim Windowsom, Microsoft, dzięki pirackim Windowsom, sorry za odcinanie końcówek, e, Microsoft uzależnił od siebie ludzi, uzależnił od siebie rynek. Czy gdyby jeszcze te dziesięć piętnaście lat temu, tak? Może piętnaście to chyba przesadziłem, bo większość miała komputerów, ale te dziesięć lat temu wszyscy korzystali z Linuxa, tak? Bo Microsoft byłby tak zabezpieczony Windows, że ciężko by było to spiracić, tak? A szkoły z uwagi też na hardkorowe ceny licencji, na przykład zbiorowych dla szkół i tak dalej, też korzystałyby z alternatywnego programowania. To w tej chwili Microsoft nie miałby na chleb, tak? Firma może by nie istniała, bo nikt by nie kupował ich systemu, nikt by nie był uzależniony od Windowsa, który doskonały nie jest. A dzięki temu, że prawie cały świat, bo to dotyczy nie tylko Polski, w dużej części jechał na pirackim Windowsie, oni tak uzależnili od siebie rynek, że nikt teraz nie widzi świata poza Microsoftem. Aha, dokładnie Madzia mówi. No i tak jak kiedyś było, że większość miała pirackie, tak teraz większość ma oryginalne te systemy. Oni na tym zarabiają, zarabiają na tym kupę siana. Także sprawa piractwa jest naprawdę bardzo ciężka do ugryzienia i to nie jest na pewno temat na jeden odcinek. Dlatego nie stoję po żadnej stronie barykady, nie klepię nikogo za to, że piraci, tak? Jesteś cool gość. Dobrze, Madzia, mówisz. Ani też nie zrzucam go ze skarpy, bo ty jesteś pirat. Trzeba wszystko brać na logikę i rozważać te problemy bardzo indywidualnie. Jedziemy na następne pytanie, bo już tak się dosyć rozgadałem. Jak widzę, jak czas leci, o matko jedyna. Dawid, co sądzę o Windows osiem? Pytanie bardzo powiązane troszeczkę z tym wcześniejszym, chociaż nie dotyczy piractwa, ale dotyczy systemu operacyjnego. Część z Was, która obserwuje mojego Facebooka, serdecznie zachęcam do klikania polubienia, już jest ponad trzy tysiące sto lajków, a tam są też rzeczy nie tylko związane z komputerami, dużo innych ciekawych rzeczy jest. To ta część osób wie, zresztą chyba nawet na YouTube też kiedyś o tym wspominałem, że przechodzę właśnie na Windows osiem jeden. Ja ósemkę testowałem tylko w wersji beta. Pisałem do Microsoft, żeby udostępnili dalej ten system, robić dalej poradniki na ten system. No oczywiście Microsoft wypiął się, tak, pokazał swoje cztery litery i nawet nie raczył zbytnio odpisywać na maile. No z dwa, trzy może odpisali, a potem co oni będą się zadawali, tak, bo ja to pisałem na, jako na wideotesty. No cóż, życie, tak? Ale ostatnio się właśnie nadarzyła okazja i tutaj dostałem po prostu darmowy klucz, oryginalny oczywiście do Windows osiem jeden. Dlatego wymieniłem swojego właśnie Windows siedem Ultimate, za którego kupę siana dałem, <laughs> właśnie żeby mieć do testów i móc korzystać też do celów komercyjnych na Windows osiem jeden.
Jak nic za to nie płaciłem, to dlaczego nie? I czy była to dobra decyzja, czy była to zła? Na dobrą sprawę to jeszcze nie jest dobry moment, żeby ocenić ten system całościowo. Natomiast na podstawie tego, co wcześniej testowałem, czyli na tych jeszcze wersjach rozwojowych ósemki i tego, co mam u siebie, ja twierdzę, że to jest bardzo dobry system, ale nie idealny. Największym błędem Microsoftu tutaj jest, jakby to ująć, albo wdrożenie Modern U I, tak, czy Metro Interface'u, tak to miało się pierwotnie nazywać, czyli kafelek i połączenie go z tradycyjnym interfejsem Aero, albo pozostawienie Aero. Zależy, co wolicie, co Wam się bardziej podoba. Jeżeli chodzi o kafelki, to jest bardzo dobre rozwiązanie właśnie na systemy mobilne, do tabletu. Jakbym chciał mieć swój tablet, to też bym chciał, żeby był na Windows osiem z uwagi po prostu na prostotę obsługi tego, tak? To jest bardzo dobre rozwiązanie na telefony, zwłaszcza z mniejszymi wyświetlaczami, bo nie ma malutkich ikoneczek, tak, miniaturowych klawiatur. Z tego się po prostu dużo lepiej korzysta. Natomiast jeżeli chodzi o komputer, jak wiecie, ja też testowałem kilka komputerów z, dotyko-, z dotykowymi ekranami i All-in-One Asusa i również laptopy, które miały dotykowe ekrany i to jest tragedia. Ja strasznie nie lubię, jak jest pobrudzony ekran, a teraz wystarczy, że przesuniecie sobie menu Start, tak, i już macie tłusty paluch, tak, idzie Wam przez pół ekranu. Strasznie tego nie lubię i po prostu z tej funkcji bardzo mało korzystałem, bo po prostu jest to, o ile jest to wygodne w niektórych sytuacjach, tak naprawdę jest to bardzo mało estetyczne i ten ekran co chwilę trzeba czyścić, a mnie to irytuje. Dlatego Modern U I na stacjonarne absolutnie nie. Ja, jak wiecie, mam nakład-, nakładkę, może to będzie nawet widoczne. To jest, słuchajcie, Windows osiem jeden, tu Wam pokażę, o, przejdziemy sobie do menu Start, no gdzie mi ta myszka ucieka. Także jest jak najbardziej osiem jeden, a zobaczcie, jak ja mam klasyczne menu Start. Ponieważ w ogóle, praktycznie w ogóle nie korzystam właśnie z, z interfejsu Modern U I. Na telefon świetna rzecz, nie na stacjonarne, tutaj wolę dawne Aero. Inaczej pewnie bym mówił, inaczej by sytuacja wyglądała, gdyby Microsoft od razu porzucił ten stary interfejs i skupił się tylko właśnie na Modern U I. Zobaczymy, jak będzie e, sytuacja wyglądała w przypadku następnych systemów operacyjnych. E, Microsoft może trochę słucha tego, co ludzie mówią, może nie, bo to różnie czasami bywa. Zobaczymy, w którą stronę pójdzie i zobaczymy, jak to się będzie rozwijało. Natomiast pod względem wydajnościowym mam wrażenie, że ten system jest lepszy od siódemki. Nie robiłem testów, więc nie powiem Wam, czy na przykład w przypadku Battlefield trzy, Battlefield cztery, Far Cry'a, Crysisa trzy, tak, gra ma dwa trzy F P S więcej, czy nie, czy ma piętnaście F P S więcej, czy mniej. Tego Wam po prostu nie powiem, bo takich testów aż dokładnych nie robiłem. Natomiast jeżeli na przykład chodzi o czas uruchamiania systemu, nawet jeszcze wtedy miałem go na starym dysku, już miałem na starym dysku osiem jeden, no to na przykład uruchamia się szybciej, zamyka też się szybciej. Nie korzystam z hibernacji, więc tutaj jak wygląda wybudzanie, to Wam nie powiem. Natomiast mam wrażenie, że ten system jest lepiej ogarnięty ogólnie niż siódemka i bardzo się zdziwiłem, czytając na przykład jakiś komentarz pod jednym z ostatnich wpisów bodajże właśnie Na temat Windows osiem czy osiem jeden i ktoś, użytkownik pytał, dlaczego osiem, przecież tam gry się zawieszają, programy nie chodzą, coś takiego. Nie, nie wiem, oczy mi wyszły z orbit, zatrzymały się gdzieś tam na orbicie e, Wenus, tak, bo poszły w drugą stronę Słońca. <laughs> No, albo jakby szły w drugą, to pewnie by się zatrzymały gdzieś koło Marsa, może trochę dalej. Bo pierwsze słyszę, no jak programy albo gry się zaczynają, czy nie chodzą na Windows. No ja nie miałem jeszcze takiego przypadku, ja nie miałem przypadku, żeby mi się ten system zawiesił, no więc co tu dużo mówić, tak? I chyba to jest dobra puenta na koniec, na koniec tego ostatniego pytania. Także moi drodzy, kończymy już pytania, już widzę, o Jezu, szesnaście minut mija, a może coś się wytnie. Yy, Prośba na koniec, bo pod ostatnim filmem też to wspominałem, troszeczkę mnie nie posłuchaliście, a chciałbym, żebyście mnie posłuchali. Moi drodzy, tych komentarzy już na początku, jak tylko film zostanie opublikowany, a ten zostanie opublikowany dzisiaj, czyli w dzień nagrania, pojawia się naprawdę dużo. Proszę Was, abyście naprawdę już po jednym, dwóch dniach lajkowali te pytania, które są, bo pytań jest naprawdę sporo, jest naprawdę dużo pytań i są też pytania ciekawe, nie tylko o tym, co sądzę o Black White, tak, o Jarku, e, jego kanale w zasadzie. E, ale to są pytania takie troszeczkę sprzętowe, ale które można poruszyć faktycznie w serii Zapytaj Dawida. Także lajkujcie te pytania, które są. Na pewno kiedyś tak traficie, że to pytanie będziecie mogli zadać, ktoś wam je podlajkuje i trafi, bo pytań jest dużo, a łapek mniej do pytań. Także to by było na tyle. Ja Wam dziękuję za e, uwagę. Jeszcze co do konkursu Silentium P C, ja Wam przepraszam za to małe opóźnienie. Już na Facebooku napisałem. Wyniki będą jutro opublikowane na Facebooku, a potem dopiero zostanie nagrany film na YouTube. Z uwagi na to, że była po prostu masa zgłoszeń, niektóre również w formie multimedialnej filmów, a niektóre po prostu odpowiedzi to były takie referaty, że przeczytanie tego to była masakra, zwłaszcza jak ktoś pisał dosyć łamanym językiem, tak? Mało polskim. Ja mówię mało po polsku, a tam czasami zdarzały się rzeczy gorsze. Słuchajcie, to by było na tyle. Dziękuję już Wam za uwagę, już naprawdę ostatni <laughs> raz się żegnamy. Do zobaczenia w następnych filmach.